Cześć, z tej strony Dawid Zieliński, witam Ciebie serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj pokażę Ci, jak rozłączyć, jak usunąć połączenie między Google Analytics i Google Ads. No to żeby nie przedłużając, zaczynamy. Tak naprawdę samego rozłączenia możesz dokonać zarówno z poziomu Google Ads, jak i Google Analytics. Jeżeli chodzi o samo Google Ads, to to, co musisz zrobić, to kliknąć narzędzia i ustawienia z prawej strony u góry i następnie wybrać połączone konta. Jak widzisz, w tym przypadku masz do wyboru Google Analytics ten Universal, czyli starszą wersję i najnowszą wersję Google Analytics 4. Ja w tym przypadku pokażę Ci, jak po prostu usunąć z każdej z tych wersji, czyli załóżmy, zacznijmy od Google Analytics Universal. Jak widzisz, już mam połączone Marketing Nomady, to jest mój Analytics, jeżeli chodzi o konto Marketinga Nomady. Wystarczy, że kliknę po prostu odłącz. Google zapyta mnie, czy chcę rozłączyć takie połączenie. I tyle. Tak naprawdę rozłączyliśmy z poziomu Google Ads połączenie z Google Analytics. A jeżeli chodzi o samo Google Analytics, pokażę Wam na przykładzie na przykład Google Analytics 4. Wchodzimy w łączenie z Google Ads. Żeby dojść do tego tutaj poziomu, to obojętnie gdzie byś nie był, wystarczy z lewej strony na dole kliknąć to takie koło zębate. I w tym przypadku Cię przeniesie do tego widoku, który jest widoczny w tej chwili. Następnie klikamy w to połączenie, które już stworzyłem wcześniej. I z prawej strony u góry są takie trzy kropeczki. Klikamy w nie i wybieramy opcję usuń. Google Analytics nas pyta, czy na pewno chcemy rozłączyć nasze połączenie. Klikamy usuń. I jak widzisz, właśnie rozłączyliśmy Google Analytics 4 z Google Ads. Także jest to bardzo proste. Można dokonać tego z poziomu Google Analytics lub Google Ads. Na dzisiaj to wszystko. Jest to bardzo krótkie wideo, taki tutorial. Jeśli podobają Ci się takie przewodniki, daj lajka, subskrybuj kanał. Jeśli chcesz, żebym zrobił przewodnik konkretnie w jakimś temacie związanym z Google Ads, z Google Analytics, czy może z Facebookiem, menadżerem reklam na Facebooku, albo z lejkami sprzedażowymi, napisz to w komentarzu na dole, a postaram się jak najszybciej taki przewodnik stworzyć. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie wideo i widzimy się w następnym. Cześć!